Zakończyły się właśnie warsztaty w Cricotece. Przyczyną tego spotkania z niezwykłymi ludźmi był Tadeusz Kantor i jego happening zatytułowany List. Interesujące w happeningu Kantora było to wszystko, co wydarzało się, kiedy list opuścił już ręce nadawcy, a zanim dotarł jeszcze do rąk odbiorcy, czyli sytuacja zawieszenia była dla nas też punktem wyjścia w naszych działaniach warsztatowych. Kantor w swoich pismach, opisując happening List, użył takiego bezpośredniego porównania do cielska. Ten gigantycznych rozmiarów list został porównany do właśnie ciała. To stało się też dla mnie źródłem inspiracji w myśleniu o warsztatach z uczestnikami tego dzisiejszego spotkania. Jakby cielesność listu to jest coś, co stało się dla nas punktem wyjścia w naszych rozważaniach. No ale także w sumie tak naprawdę stało się naszym punktem dojścia. Wspólnie z uczestnikami warsztatów zastanawialiśmy się, jakie komunikaty możemy wysyłać za pomocą swojego ciała, jakie treści nosimy w naszych ciałach i jak te treści przekazywać możemy dalej. Zarówno dla mnie, jak i uczestników warsztatów, i tak samo chyba jak dla Kantora, istotne było to, co dzieje się z komunikatem, który wysyłamy, zanim dotrze jeszcze do odbiorcy. Zastanawialiśmy się również w trakcie wykonywania rozmaitych ćwiczeń ruchowych nad tym, za pomocą czego przekazujemy treści, używając ciała jako naszego narzędzia. Eksplorowaliśmy to narzędzie, badaliśmy, stworzyliśmy swoistego rodzaju laboratorium, które stało się też, gdzie ciało stało się przedmiotem eksperymentu. Wszystko po to, by doprowadzić nasze warsztatowe działania do próby mini happeningu, w którym tak naprawdę już nie list był niesiony przez ulicę Krakowa tym razem, a nie Warszawy, tylko właśnie nasze ciało przekazywało konkretne treści przekazywane kolejnym osobom. Wykonaliśmy w ten sposób taki przemarsz przez ulicę Nadwiślańską, przyglądając się właśnie, w jaki sposób treść przekazywana przez ciało może ulec przekształceniu, na ile precyzyjnie jesteśmy w stanie taki komunikat przekazać, na ile jesteśmy w stanie precyzyjnie używać swojego ciała do tego, by o czymś za pomocą tego ciała mówić. No to było jak zwykle niezwykłe spotkanie, bardzo inspirujące również dla mnie, dlatego że pracowaliśmy nie z tancerzami, z osobami, które tańcem się interesują, zajmują się nim hobbystycznie lub w ogóle z tańcem nie mają do czynienia. Takie spotkania zawsze są inspirujące dla obu stron i jestem wdzięczny Cricotece za zaproszenie do tego projektu po raz kolejny. Myślę, że ta wartość edukacyjna działań Cricoteki jest tutaj niezwykle istotna.
I też zatacza coraz szersze kręgi. Pojawiają się na warsztatach osoby, które spotykaliśmy w minionych edycjach i tak ta nasza rollercoasterowa rodzina też się po prostu powiększa.